Witam was w kolejnym odcinku i życzę jak zwykle miłego oglądania. Zaklikam nagrywanie potężne, no a co tam pewnie coś dogram albo nie dogram, zależy jak będzie mi się chciała. Tutaj klikam nowa gra. <laughs>
Jej!
Jej! Jakieś potężne to. Jupia jej!
O, teraz się ładują te, to może być ciężko.
No trochę to potrwa, ale damy radę. Myślę. <laughs>
<laughs> Nie, bo musimy się rozgrzać po prostu ten.
No wiem, że musi się zrobić komora normalnie.
No. A teraz się wszystkie wgrywają te shadery i tak dalej, nie?
90 stopni. Mhm. Podejrzewam, że tak może być. Aha, stary wstał.
U. Flipowanie domów dla zysku nie jest takie proste.
Szósty.
Musisz wysprzątać, odnowić i umeblować dom, a to wszystko bez listy zadań.
A czemu ty coś masz, a ja?
Czas go sprzedać. Potencjalnych kupców znajdziesz w zakładce dom aukcyjny.
No chyba taka będzie dobra.
Boże, ta czułość, poczekajcie.
Hello there! Look who's decided to message me after all these years.
Czułość?
So, you're interested in house flipping and you came back to good old Pinnacove to find a job like that.
O, idealnie.
Czemu on, czemu?
Hello, stranger! Gotta say, I wasn't expecting a message from you, but I'm glad you reached out.
What?
So, you're back in Pinnacove, you need a job, and your first idea was taking part in fixing the Driftwood House?
Czemu się nagle rozłączył, zaczął mówić jeszcze jak było rozłączone połączenie? <laughs> Jak ta głowa chodzi śmiesznie.
Ambitious!
<laughs> No.
But I'm afraid I don't have good news. The town council put the renovation on hold, which is a shame.
<laughs>
Turning it into a community center was such a great idea, and now all we have is the ugliest house on this side of the coast.
Zostaw to łóżko. <laughs>
It's a long story. The point is, this renovation isn't happening now.
Coś ma...
But don't worry, I got you another job instead.
Coś, wiesz... Nie słyszę nic, bo on cały czas tam pierdolił ten...
Not as prestigious, but everyone starts somewhere, right? Check your email for the details. And don't be a stranger again.
Ale od czego mogliśmy zacząć, jak nie od łóżka?
Zakładka maile. Pierwsze zlecenie już na ciebie czeka. Aby je znaleźć, wciśnij Tab i otwórz zakładkę maile. Pamiętaj, aby często tam zaglądać w poszukiwaniu nowych zleceń.
No i mam tutaj, hej, pośredniczę w sprzedaży takiego jednego domku i chwilowo panuje w nim totalny chaos. Potrzebuję kogoś zaufanego, żeby pomógł mi to posprzątać. Pierwszy i ostatni raz.
Mogę?
Co?
No, czytaj, czytaj, czytaj.
Raz pracowałem z nową dekoratorką wnętrz, stanowczo przesadziła z ozdobami i zostawiła otwarte okna, żeby wpuścić nieco świeżego powietrza, co nie byłoby problemem, gdyby tylko szop nie uznał tego za zaproszenie do złożenia wizyty. Efekt widać na zdjęciach. <laughs> No cóż, kłopoty.
Tylko powiem jedno, ja nie mam maili.
O, się. O.
Czyli ty masz wszystko.
To ja będę tutaj tym chyba.
Ale mi klatkuje strasznie.
Także jeśli szukasz okazji do szlifowania, co?
Czekaj, bo tu coś...
Sflipowania, ja czytać nie potrafię, no tak. Ten naprawdę tego potrzebuje. Logołem praca prosta, łatwa kasa.
Powiem ci, że nie chciałem ci nic mówić, ale też to zauważyłem, mówię, że kurwa podobna puszka na Monstera.
Nie chodzi tak bardzo fajnie.
Kocham to już.
Ej, nie było tego wcześniej.
To jest kolejka, jakieś są jakieś...
Ogólnie ty grałeś w dwójkę, nie?
Bez względu na wszystko pamiętaj, że cię kocham. Takie coś piszę sobie na tym. <laughs> Nie grałem.
Naprawdę?
Ku pamięci zaginionego bajgla. Pod łóżkiem.
Naprawdę?
Tak.
Tak sądzisz?
Tak.
<laughs> Ogólnie takie pudełeczka są, nie?
<laughs> No.
Jak je otworzysz, to są wszystkie dodatki. Wyjmujesz i masz część na przykład do kolejki. Nie?
Aha. Nie kłam, ale buja.
Dobra.
<laughs>
Dawaj jakieś zleconko, bo nie mamy zbytnio kasy i nie mamy też tych narzędzi, więc musimy zleconka zrobić.
No, żeby się tego... Ale nasz dom jest w takim średnim stanie, można by rzec.
<laughs> Tak, popatrz na dół.
Trochę farby tutaj.
<laughs> Te tapety mnie zawsze mi tak robiły, że mi się żygać chciało.
Tutaj to jest jakaś masakra. To ciekawe w sumie.
Bo one są takie pstrokate. Takie ugh.
Takie EA Sport.
Ugh. EA Sports.
A co jest w tym komputerze? A, i tutaj także <laughs> klikam bez ostrzeżenia.
To, co masz pod tabem.
<laughs> Bez ostrzeżenia to.
Myślę, że mój komputer bez ostrzeżenia zaraz wybuchnie.
No, u mnie też na tym na OBS-ie pisze, że kodowanie przeciążono.
<laughs> No.
Mi się wydaje, że tutaj optymalizacja podstawy zleceń.
Ta pogoda nie pomaga.
Żółto oznacza, że w pobliżu znajduje się zadania. Nie wiesz, jak używać swoich narzędzi. Książka z Bobrem Bessie. <laughs> Naciśnij kół, aby aktywować zmysł flipera. Dobra.
Jak się rzuca? O.
Ty czemu ja mam 30 FPS-ów?
Ja też.
<laughs> Nie wiem, no tutaj coś tam, nie wiem, niby coś tam jest z tych FPS-ów, ale na tych średnich <laughs> miałem 30, a na jakichś niskich mam a rzeczywiście podchód coś jest, no mam taki zamiar sprzątać, sprzątać, sprzątać jakiś bober.
Sprzątać? Mamy.
Czekaj, bo ja zapomniałem, jak się otwierało to kółko.
Prawym przytrzymaj.
O, właśnie. Jakaś książka bobrowska. Bobrowska książka. Ale dziwna jest optymalizacja w tej grze, to trzeba przyznać. Trochę nie rozumiem, czy to tylko w tym pierwszym levelu, bo tu jest dużo elementów, czy ogólnie ta gra tak będzie <laughs> działać zajebiście.
Nie wiem, ale to coś po aktualizacji musieli spieprzyć, bo ja pamiętam, że mi ładnie ta gra chodziła.
Nie wiem, no najgorszego komputera też nie mam, ale żeby mieć 30 FPS-ów, a na średnich, to naprawdę musieli się postarać, nie?
Zbieraj śmieci, a nie.
Już się wynoszę. <laughs>
<laughs>
Spokojnie, już się wynoszę, nie ma problemu. Zbieram, ale nie ma chyba dzieła, gdzie są śmieci. O, worek. Nie wiem, gdzie to się, ale wyrzucę go za drzwi. Po co tu ma leżeć?
Wiesz, musisz trafić do kosza.
A gdzie jest kosz jakiś?
Na zewnątrz.
No to dobra, to wiesz. Co później potrafią. Po co teraz?
<laughs>
<laughs> To już się chichra. <laughs> Różnie to bywa z tym trafianiem. <laughs> Już chcemy iść w tą stronę. Nie wiem, sprzedaję wszystko, co popadnie. O, możesz teraz zakończyć to zlecenie. Czemu? Oznacza, że z twojej pracy możesz zakończyć.
Nieprawda, to jest brudne jeszcze.
Dobra. Nie będę tego czytał.
Robimy zlecenia na 3 gwiazdki, a nie.
Ta, no co będę... Po co ja to będę czytał, marnował czas, o worek. Ja idę wynieść to w pizdu. Fantastycznie.
Ktoś się spuścił w łazience.
To nie byłem ja.
<laughs>
Ajajaj.
Mhm.
Aha.
O, umyjmy okna.
No cóż. Jest jak jest. Nie wiem, chyba już wszystkie śmieci wyniosłem.
Sprzedać trzeba.
Jedyny śmieć, jaki tu jest, to jestem ja. Aktualnie chyba.
<laughs> Pod tabem masz pokazane, co możesz sprzedać.
<laughs>
Ryba.
Żeby zarobić po prostu, czy podpierdalać im ten rzeczy.
Szafkę musimy sprzedać.
Mam jakiś zmysł flipera, ale ja totalnie nie rozumiem tego trybu. Nic mi to nie pokazuje chyba, to chyba git.
A pod czym?
Pod Q.
To jest, pokazuje ci, gdzie jest jakiś brud, którego nie wyczyściłeś.
No to nie wiem, czy jest jakiś brud. Chyba nie ma brudu.
No nie ma, bo by na żółto się podświetlił.
No to nie wiem, no to idę się wynieść siebie i te worki. <laughs> Żeby być ostatnim śmieciem. Heh. Zahaczyłem się o znak. O, pyk, pyk, pyk. Fantastycznie. Traf workiem na śmieci do kosza 3 razy z rzędu. A to był zajebisty trik, że po prostu podeszłem do śmietnika i to wrzuciłem. Wow. A gdzie ten kwiatek?
Gdzieś go ładnie ułóż.
A zresztą to ja tutaj to tylko sprzątam. Czemu mi pokazuje?
To sprzedawaj wszystko, a ja to ułożę.
Ale jak wszystko?
No to co ci pokazuje, że masz sprzedać.
I nie wiem, jak to się pokazuje.
No, <clears throat> taba naciśnij.
No.
Nie? I masz tutaj, co masz sprzedać.
No. Umiem wszystko.
No to w każdym pomieszczeniu musisz popatrzeć, nie?
Aha, że śmieci wyrzucić, kwiatki naprawić, wyczyścić i ryby posprzedawać.
No.
A bo to tamta designerka najebała mu tyle rybów. <laughs> Ryby wszędzie, co to będzie, co to będzie. Ja chyba nie ma już, wszystkie chyba zostały sprzedane. Plamy śmieci okna.
No to
Znaczy nie wiem, mamy 3 gwiazdki.
No to jak masz znaleźć tu, co jeszcze tu? Tu jest okna, trzeba umyć. No to podejdź do okna i przytrzymaj lewy. I będziesz mógł myć wtedy okna. Chodź do mnie.
To jest chyba czyste, no.
No tutaj masz, patrz. Tu jest brudne.
Jak? Przytrzymaj lewe.
No i myj. Przytrzymaj lewy na oknie. Tylko musisz ścierkę wybrać.
A, że to.
No.
O. O kurde, jak się tym jeździ?
I ładnie.
O, tak się tym jeździ, a to jest chyba ujebane od drugiej strony, mam takie dziwne wrażenie, wiesz?
Musisz trzymać i jeździć. Nie, to nie ma różnicy z której. I tak ci wyczyści.
Albo nie wiem, bo jeżdżę i się nic nie dzieje. <laughs>
A czemu ci... A przeszło ci w tryb mycia okien? Nie.
Nie wiem, majtałem jakimś czymś i tyle, a pójdę z tej strony.
A przytrzymywałeś przycisk?
Czy z tej strony?
Chodź tu, chodź do mnie.
Nie wiem, no.
Hop. I masz umyj okno. Klikasz i musisz przytrzymać, żeby je umyć.
Aha, że tak, jeszcze, dobra, to jest to upośledzone po prostu.
No.
A nie piszę, żeby trzymać ten przycisk, żeby myć w sumie.
No ale ja ci mówię, musisz przytrzymać.
No wiem, ale jakbyś mi nie powiedział, to bym się nie dowiedział.
<laughs>
Bo sobie tak to sobie jeździłem, mówię, coś jest nie tak.
O, ślicznie. No i mamy wszystko ogarnięte.
Fantastyś.
Nie mamy żadnych wykrzykników ani nic, czy jest wszystko ładnie.
Piszą do mnie na Discordzie, będę ci.
<laughs>
<laughs> A będzie to słychać, będzie zaraz, każdy będzie sprawdzał Discorda. Dobra, to wszystko, to zakończamy.
Tak.
Shift i spacja. A co to jest? A, to jest jeszcze ten, że coś tam ogród.
O.
Co? Oj.
Wszystko.
No tak.
A w ogrodzie? O.
O, nie wiem. Wow.
Wow.
Wow. <laughs> Wow.
Wow.
Żaden się tego nie spodziewał, żaden. No i rzeczywiście to mieszkanie lepiej wygląda. <laughs>
<laughs> O nie, nie pozbierałam tego papieru z podłogi.
No, wow. Naprawdę się postarałeś. Naprawdę mi na tym zależy. Właśnie widzę. No to dobra. Sprawdź maila. Piszę długo, niestety. BTW jedna z sąsiadek dokarmiała tego szefa przez 3 miesiące. Myślała, że to taki spasiony kot. <laughs> Haha, nie wierzę. Ale potężne te dialogi. Jest to w ogóle potężne osiągnięcie, to tylko początek i shop na zdjęciu taki
<laughs>
<laughs> śmieszny. Zabawowy. Jak tam, co tam? O, tutaj znowu 3 FPS-y, let's go.
Zabawowe. No, w tym domu jakieś. Jak się przerzucamy z lokacji do lokacji, to mam tak ten.
Znaczy, mam niby 100, ale czuję się, jakbym miał 30.
Dobra, sprzedaję wszystko w pizdu.
To ja też ci pomogę.
Dobra.
Wszystko sprzedawać, nie? Jak leci chyba.
Wszystko, wszystko w całym domu, wszyściutko.
Wszystko, co się da, sprzedam. Całą kuchnię też sprzedać?
Znaczy, spróbuj nie okna, nie? Ta, drzwi też.
A kuchnię też sprzedać?
Tak, wszystko. Sprzedawaj wszystko, co się da.
Dobra. Laptopa też <laughs> sprzedać.
A nie wiem, czy możesz, ale jak się da, to sprzedaj.
Da się. Sprzedałeś laptopa bez paniki, no, możesz sprawdzać maile, kupować przedmioty w sklepie i blablabla, no pod tabem. <laughs> Wiesz, no jakieś klucze też sprzedam. <laughs>
Sprzedawaj drzwi też sprzedawaj, tylko nie okna.
A czemu nie okna?
Okien mi na razie nie sprzedawaj.
O, bo mi wszystko z szafek wyleciało.
No to nie wszystko, tak pyk, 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 tak jak leci.
No bo wywaliłem wszystko z szafek. Ogólnie, przy okazji. Spróbuję się... O, tutaj się tego nie da sprzedać. Drzwi też? A wszystkie?
Tak, tak. Oprócz tych wejściowych.
A, za późno. <laughs>
<laughs> No dobra, trudno się mówi. I tak później. <laughs>
No cóż. O, sprzedałem ci jakąś karteczkę przez przypadek, co chciałem ją przeczytać, no cóż.
A, <laughs> karteczki też sprzedawaj.
Życie. No powiedziałeś wszystko, no to...
<laughs>
Dobra, światło też jest niepotrzebne.
Światła też, no.
No, dlatego się pytałem, czy wszystko, no. Powiedziałeś wszystko, <laughs> no to...
<laughs>
Wszystko to wszystko. Okna zostały. <laughs> Dobra, to tych drzwi nie sprzedam po prostu. O, mam punkt jakiegoś flipera. Za to, że sprzedałem wszystko. <laughs> Dosłownie wszystko. Dobra, to posprzątam te śmieci może. Cyk. Gdzie ja te śmieci mam wyrzucić? O, ażem tym rzucił. A mogę to otworzyć? O, mogę. Chlub. Mogę to zamknąć? O, kurwa. Klasa. A na dwór też wyjść i wszystko posprzedawać?
Możesz, no. Bo i tak będziemy tworzyć pewnie wszystko od początku.
Czekaj. O, ja tak, tylko ja bym chciał tą kartkę przeczytać. Jak się czyta? O, masz trochę pizzy w lodówce.
Nie, nie możesz.
Już nie ma pizzy, sprzedałem całą. <laughs>
<laughs>
A co tutaj pisze? Cześć, ja z przyszłości, bo nikt inny tu nie sprząta. <laughs> Taką karteczkę znalazłem. To też sprzedam. <laughs> Worek na śmieci. Nie ma... Nie na wszystko można znaleźć kupca.
Powiedz mi, <clears throat> powiedz mi, chodź tu do mnie.
No. Idę.
Co tu robi belka na środku schodów?
Powiem ci... Nie wiem, ale już nie ma.
<laughs>
<laughs> Coś musiałem sprzedać, coś się zawaliło.
Dobra, okna też. Okna też możesz zrobić.
Bo okno sobie dostawić jak coś przecie. Po swojemu.
No, zakleistruję się najwyżej dziurę i się zrobi ten.
O kurnie, to ten cały dom można zburzyć. <laughs> Pewnie.
<laughs> Aż tak to nie róbmy.
Czekaj, zbieram do jakiejś gazety, jakieś puste zbieram, nie wiem, po co to komu. Jakiś stary gówno. O, tutaj też coś jest? O, więcej gazet. Dobra, wyrzucam to. O, karteczka. Mogę podnieść, mogę przeczytać, czy to jest, a nie, to jest list jakiś. A, to chuj. To nie będzie zaraz listu. Siup.
<laughs> Na dworze też? Wszystko? Ciachać? Private property. Dobra, sprzedaję.
Nie, w sumie możesz zostawić to, co jest na ogrodzie tu.
O. No, dobra. A co tu jest?
Garaż trzeba ogarnąć.
No właśnie tu wylazłem.
Też wszystko trzeba sprzedać tu.
O, narzędzia. I po narzędziach. <laughs> No lampę może tutaj zostawię, może się przydać ewentualnie.
Dobra, bo ja mam jakieś ulepszenie.
Ja też mam właśnie jakieś ulepszenie i w sumie nie patrzyłem jeszcze.
Do czego? Do tego. Odblokujesz umiejętność duplikowania przedmiotów czy
Gdzie to się ulepszenia? Ja biorę chyba coś pod wyburzanie, nie? A ty będziesz sobie brać pod ten, pod malowanie czy coś.
A czy to każdy ma pod ten, bo zależy, czego używasz, nie?
A. Aha, to tak to działa.
Więc każdy ma to samo.
Ja mam... Aha. No ale jak ja będę używał częściej młotka, to ja mam więcej młotkowych rzeczy.
No tak, to działa, no.
Ja myślę, że to... Znaczy ja myślę, że dostałem jakiś punkt taki ogólny, a tutaj rzeczywiście po prostu do flipera dostałem jak dwie krople wody, że można kupować sobie ta...
Nie. Zduplikować możesz. No.
Jak dają, to co? Trzeba brać chyba.
No.
<laughs> Nie ma innego wyjścia. Znaczy, to trochę w sumie głupie. No bo po co dawać punkty, jak można zawsze po prostu to, wiesz, dać i żeby można było włączać to i wyłączać czy coś. W takim czymś punkty są niepotrzebne w sumie.
No. Pasty, pasty.
Dobra, to ogrodem się tam zajmuj może. <laughs> Może ci coś sprzedam, a to hurtem lecę, to wiesz.
<laughs>
Niektóre światła też sprzedałem na dole, więc gdzieś się.
Ale to spoko.
<laughs>
Można takie robocze światło w razie czego.
A wiem chyba skąd ta belka była, wiesz?
Skąd?
Bo to była obramówka chyba na górze, ale stwierdziła, że spadnie może czy coś. Bo tutaj jest jeszcze jedna.
A spoko, tam można zrobić taki ładny łuk. Wiesz? To się nie przejmuj tym.
Znaczy, ja tam nie sprzedałem tej belki, ona sama spadła w sumie, ale na czymś się trzymała, co sprzedałem pewnie.
<laughs>
<laughs> Zamknij worek? A po chuj mam zamykać worek?
Żeby, no masz po lewej stronie zapełnienie twojego worka.
Aha.
Jeżeli widzisz, że jest pełny, no to musisz go zamknąć i wyrzucić.
Znaczy on się chyba sam zamyka, albo ja po prostu przytrzymuję się, zamykam przez przypadek.
Nie? No.
Nie wiem.
Znaczy tak, on chyba sam się zamyka, jak jest napełniony. Ale możesz zamknąć go wcześniej, jak na przykład masz daleko śmietnik.
Niby ta, niby ta.
Nie? I wtedy nowy bierzesz worek sobie.
Powiem tak, ale mamy ten taki śmietnik do Narni.
<laughs> Czemu?
Wrzucasz i znika. <laughs>
<laughs>
Fajne, fajne, chciałbym taki. Nie powiem, że nie. A bo to chyba garden to jest jakiś dodatek, więc no chyba nie ten. Chyba nie pogardenujemy sobie za dużo.
Dodatek?
A nie? No bo mamy zablokowane, chyba że to się odblokuje.
Mi się wydawało, że jeszcze nie ma żadnych dodatków do House Flippera.
A nie wiem, może tak być, że nie ma, ale w tamtym był. No nie? Że dodatek był do tego.
No tak.
Czy jest dodatek? Jest support pack po prostu, który daje ci tam jakieś głupoty. A tak to rzeczywiście nie ma. Ale nie wiem, bo wiesz, tak się świeci tak jakby, wiesz.
Bo to jest nowość. Dlatego się świeci, bo nie było wcześniej tego.
Ja nie mogę tego wybrać.
Wiesz?
Że wiesz, nowość, że w tej grze, czy nowość, że...
No, nowość w grze, bo nie było tego w grze. Nie było Gardena.
Nie wiem, chwilę grałem, bo dostałem w jedynkę chyba. Dlatego też ten...
Znaczy ja mówię o dwójce teraz cały czas.
A ja dostałem, no nie wiem, ja grałem chwilę w jedynkę, bo dostałem chyba, ale bez dodatków, chyba tylko taką samą grę. I żebym się streamował chwilę przecież z tego. To było chyba dawno temu.
A dodatki były cool. Dodatki cool do jedynki były, nie?
Albo dostałem z... A nie wiem, czy dostałem z dodatkami, czy bez, musiałbym to sprawdzić, szczerze mówiąc.
Jedyne, co mi się w tej części nie podoba,
No.
to tryb malowania. Zobaczysz dlaczego. To jest strasznie irytujący.
<laughs> Chyba podejrzewam czemu. Ale wydaje mi się, że dostałem po prostu jedynkę taką czystą. Dlatego ma... A te palety sprzedać w pizdu?
Tak. Sprzedawaj.
Dobra.
Tak naprawdę nie opłaca nam się teraz tego sprzątać.
To
Lepiej się sprząta, jak już trochę się ulepszy wszystko.
bardzo możliwe, no jak se sprzątasz, to co? Ja też se posprzątam. <laughs> No nie. Co ja będę?
Trochę ogarnę. Możemy lecieć na zleconko.
Nic to w sumie nie zmieni, ja tu są jakieś, nie wiem. Co to jest? Jakaś taka podłoga, nie wiem, dziwna. Co tu się zalęgło? Jakieś to łatajstwo. Masakra, masakra, jakiś grzyb. Albo inne dziwne stworzenia. To. Pobite płytki, pobite gary, pobite gały. Dobrze ci idzie.
Dzięki.
<laughs> To nie będzie można tego po prostu zamalować, tylko trzeba to czyścić?
Nie. Nie, nie zamalujesz tego.
Czemu?
Będziesz miał normalnie ślad na nowej tapecie.
Aha. <laughs> Znaczy, no nie wiem, może się nie znam, że to tak by ten, ale jakby się zamalowało, to powinno zniknąć.
No powinno, ale tak nie jest. No, bardziej realistyczne jest. No jak masz pojebaną ścianę, to też ci będzie przebijać, nie?
Ale po pewnym czasie powinno, kurde, ten...
No jak zrobisz 8 warstw, to tak, no.
Mhm. Co tu robi gałąź na dachu? Dobrze, że dachu nie mogę, a nie mogę sprzedać dach, prawie dach sprzedałem.
Jak ty tam? Cheaterze.
A. <laughs> Cheetah, nie można tam skoczyć niestety.
Dobra, dawaj następne zleconko. Później będziemy się bawić.
Dobra, to sobie podzielę ten materiał na pół. Dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia i bye bye.